Holender, jaka mgła tu jest. Dobra, ale słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek z Mon Bazou. Witam was. Dzisiaj ambitne plany mamy, dlatego że po pierwsze tutaj nam urosło koperek, urósł nam, więc sobie go zbierzemy i urosły nam nasze ziemniaczki. Tutaj, o, proszę bardzo. Troszkę skipnąłem, żeby właśnie tutaj nam, no, pourastały drzewa i tak dalej. Idziemy zobaczyć, słuchajcie, czy nasze klony urosły, bo nie sprawdzałem. Te ambitne plany to przede wszystkim jest to, żeby połączyć więcej klonów, dlatego że no, więcej klonów równa się więcej pieniędzy. W ogóle patrzcie, ile my mamy soku tutaj, kurde, my to musimy rozpalić w piecu dzisiaj i posprzedawać, słuchajcie, syrop. Dzisiaj też pojedziemy chyba syrop właśnie sprzedać, bo zobaczcie, że tu mamy jedną barela jednego, w sensie jedną beczuszkę, tu mamy drugą beczuszkę, ale ona jest pusta, więc sobie, słuchajcie, dzisiaj tutaj ogarniemy ten syrop klonowy. Tylko chcę zobaczyć, czy te nasze tutaj klony urosły już wystarczająco. 95%, no nie, będzie trzeba się przespać, słuchajcie, żeby nam to dorosło do końca i sobie to połączymy i będziemy mieli więcej tego soku produkowanego. No dobra, no to tak, słuchajcie, ja bym proponował zrobić na razie może... A i mandat dostałem, widzowie, mandat dostałem. Bo właśnie jak tak skipowałem czas, żeby coś ciekawego się na odcinku działo, to sobie jechałem i wiecie, no zwolniłem przed miastem, widzę, stoją tam za krzakiem, tam o kurde koło wystawało i sobie zwolniłem, ale zwolniłem za mało i jechałem 70 w terenie, gdzie mogłem jechać 50. W ogóle patrzcie, jak koperek tu wystaje. No i dostałem mandat, $200 powinien mi przyjść do skrzynki za niedługo. Nie wiem, gdzie jest moja skrzynka ogólnie, nie widzę jej, więc najwyżej nie zapłacę. No ale dobra, słuchajcie. Skoro tak, a właśnie kupiłem tutaj, o, to, koszyk na żniwa, zbierzmy sobie w sumie to. Kupiłem koszyk na żniwa i dodatkową doniczkę, ale zbierzmy sobie, słuchajcie, tutaj nasze ziemniaczki. O, patrzcie, nasiona zostały. Ziemniaczki mamy 100% i co ja mam z tymi ziemniaczkami zrobić? Nie wiem, dam je tutaj. Dobra, ale weźmiemy sobie teraz te ziemniaczki nam tutaj, co wypadły. Zostały 4, więc sobie tu zasadzimy, jeszcze szpadel weźmiemy. Raz i dwa. No i widzowie, ogólnie jeżeli nie oglądacie serii My Summer Cara, to zapraszam was, bo to jest aktualnie seria, która największym takim zainteresowaniem się u mnie cieszy. Gramy sobie z Łajmikiem, więc ogólnie jest śmiesznie, jest ciekawie, więc zapraszam was. I zapraszam was na Discorda też. Jeżeli was nie ma na Discordzie, nie mogę wam obiecać tego, że jakoś dużo się tam będzie działo, bo rzadko się dużo dzieje. To jest głównie Discord dla widzów, więc polegam na tym, żeby sobie widzowie tam rozmawiali więcej. Ja się od czasu do czasu też udzielam, więc możecie tam ze mną na przykład pogadać. A my, słuchajcie, zbieramy... A, potrzebuję kosza do zbiorów. Dobra, a co ja mam zrobić z tym? Mogę to jakoś gdzieś tutaj ten? Czekaj. No, na logikę to powinienem tu sobie dać ziemniaki, albo je pierw umyć i sobie tutaj móc coś zrobić, ale nie mogę. Nie wiem, nie mam pojęcia, co ja mogę z tymi ziemniakami zrobić, bo zebrać zebrałem, ale no właśnie, no to tylko tyle, no Nic więcej nie mogę zrobić. Nie mogę ich nawet chyba nigdzie wysypać. No dobra widzowie, no w takim razie nie wiem, co mam z tym zrobić. Możecie jakoś tutaj tego, jakoś mi tutaj podpowiedzieć, co ja mam z tym zrobić, czy ja potrzebuję tego do frytek takiego, na przykład tutaj tej kratki czy coś. Właśnie, do mamy zadzwonimy, czekajcie. 555 2109, okej. 5 5 5 2 1... Nie! 5 5 5 2 1 0 9. O!
Jason, est-ce que tu fais des courses la nuit? C'est bien moins dangereux.
Nie, nie, nie będę się mamo ścigał. Nie, nie martw się. Dobra. Pojadę chyba po drugi kosz w takim razie, bo muszę to zebrać. A no nie mam do czego. I zobaczymy przy okazji, czy mamy jakieś maszyny do tego, żeby sobie tam właśnie te ziemniaczki przerobić na coś. Tylko czekajcie, bo my musimy pierw może zająć się tym naszym piecem tam. Wezmę piłę, nie będę jechał pick-upem i rozpalimy sobie w naszej cukrowni, żeby nam się syrop już robił, no bo szkoda, żeby on tam, wiecie, żeby on tam się, no żeby on zalegał nam tutaj w tym baniaku i się nie robił, więc sobie zetniemy trochę drzewa, żeby było czym palić. To drzewo, powiem wam, jest aktualnie największym problemem. Czy ja mogę takie drzewo? A to mogę. Dobra, to zetniemy. To drzewo jest największym problemem aktualnie, bo kurczę, no strasznie szybko to drzewo znika po prostu i to jest problem z tym drzewem niestety. A jakby no też bardzo długo te drzewa rosną, zauważyłem. Te drzewa rosną na tyle długo, że no nie wyrabiam trochę. Chociaż ja też na początku dużo drzew zużyłem do takiej, taką pustą jakby tą cukrownię, więc też dużo drzewa na początku zmarnowałem. Teraz tylko tak będę używał chyba w momencie, jak będzie no, większość baniaka zapełniona czy coś, bo tak poza tym to nie ma sensu chyba za bardzo. No i niech się pali. Tu jeszcze sobie napuścimy, w sensie odkręcimy, żeby leciało. No i widzowie, możecie napisać przy okazji w komentarzu. Nie wiem, co możecie napisać. Co byście mogli napisać w komentarzu? O, może czy czujecie wiosnę? Możecie napisać, czy czujecie wiosnę, bo w sumie no u mnie akurat 2 dni z rzędu były takie bardzo fajne, ciepłe. No ja nie ukrywam, że ja poczułem sobie wiosnę, ale wiem, że już idą zimne dni i nie będę czuł wiosny raczej. No i dobra, niech nam się syrop klonowy, słuchajcie, tutaj robi. My skoczymy, o nie, czy ja zdążę, jest 16. Nie pamiętam, do której sklepy były, czy do 16, czy do 18, chyba do... Kurczę. Bo chciałem skoczyć do sklepu po drugi kosz. Pójdziemy chyba w kimę, pójdziemy spać sobie, bo nie widzę sensu teraz, żeby jechać, bo możemy nie zdążyć. Pojedziemy sobie jutro, przy okazji może kupimy sobie właśnie paliwko, bo już nam się w generatorze kończy. My tylko musimy poczekać, aż będę mógł skipnąć noc, to chyba do 20 trzeba poczekać, kompa wyłączę. Kurde, no co ja mogę z tymi ziemniakami zrobić? Znaczy mogę je pewnie sprzedać, ale ja bym chciał zrobić sobie jedzenie na przykład, tylko że ja pewnie potrzebuję do frytkownicy to od mamy, kurczę, no pewnie tak. No jedzenia jeszcze nie potrzebujemy, jak widzicie puste te lodówki są puste, tutaj mamy tylko 2 jedzonka, to już nawet nie mamy syropu klonowego, więc bieda. No i jeden z was mi pisał też, że ziemniaki można sprzedawać gdzieś przy jakiejś stodole. Ja tej stodoły nie znalazłem. Może jeszcze poszukam, jak potwierdzicie mi, czy to rzeczywiście jest, bo no ja jeździłem dosyć dużo, jeździłem wokół tych stodół i jakby nie znalazłem tego miejsca. Więc jeżeli wiecie, gdzie ja mogę sprzedać ziemniaki takie o jak teraz, to możecie powiedzieć. To najwyżej będę sprzedawał przez jakiś tam czas, a jak będziemy mieli to do frytków, to sobie zrobimy frytki po prostu. No ale dobra, słuchajcie, mamy kolejny dzień. W piecu pewnie zgasło tam. Co my mieliśmy? Aha, mieliśmy do sklepu jechać. Dobra, to pojadę pierw tylko do tego. Pójdę sobie pierw do naszej cukrowni, żeby nam się ten syrop robił. Jak widzicie, pół baniaka już zeszło. No dobra, no troszkę mniej niż pół, ale zeszło, tak? Dobra, bierzemy gazetę. Jedna gazeta, druga gazeta, bierzemy sobie trochę drzewa. Dobra, w takim razie niech nam się tutaj robi ten syrop, a my lecimy, słuchajcie, do miasta. Tylko jeszcze weźmiemy, podjedziemy jednak pick-upem tutaj, żeby załadować sobie syrop klonowy, to przy okazji syrop klonowy sprzedamy, bo <laughs> jak mi przyjdzie mandat, to nie będę w stanie go zapłacić, mam 132 dolary. Dobra, i musimy tego napełnić sobie tutaj ten jeden zbiornik na pewno. W sensie jedną beczkę, więc proszę mi tu napełniać. A tu sobie już to załadujemy na pakę. Mam nadzieję, że nie zgubimy tego, bo ja mam farta do gubienia rzeczy, które są na pace. 115 to mamy, więc super, będzie... 110? Dobra, będzie cała beczka chyba. Ej właśnie, bo my się przespaliśmy, to chyba już mamy drzewa tutaj gotowe do połączenia. Tak, mamy drzewa gotowe do połączenia, tak więc widzowie, zrobimy sobie dzisiaj więcej, w sensie połączymy więcej tych drzew klonowych i fajnie, fajnie, bo taki był plan na dzisiaj, żeby zrobić, w sensie, żeby rozwinąć tutaj troszkę. Bierzemy beczuszkę, pakujemy ją do tyłu tutaj i możemy jechać robić pieniądz. Dobra, ale i tak mamy, słuchajcie, to po drodze, więc ja proponuję podjechać pierw tutaj po nowy koszyk. I przy okazji zobaczymy, czy jest coś, co możemy do tych ziemniaków kupić. Aczkolwiek mi się wydaje, że tu chodzi o to do frytków właśnie, co od mamy możemy dostać. Tak mi się wydaje. To jest koszyk do zbiorów, to jest dla psiaka. Psiakiem też się zajmiemy, spokojnie. Poidełko dla ptaków, o, ciekawe. Za darmo? Czemu nie mam ceny przy tym? Okej. I serio za darmo? A, nie zaimplementowane w grze jeszcze, okej. Dobra, spoko, czyli będzie coś z ptakami. Dobra, nie ma tu nic, co mnie interesuje poza koszykiem, tak więc biorę, słuchajcie, koszyk. Jedziemy teraz na stację, wziąć paliwko i potem jedziemy, słuchajcie, do tego. Jedziemy sprzedać nasz syrop. Dobra, ręczny. Pyk. Bierzemy jedną beczuszkę.
Bierzemy drugą beczuszkę. I fajnie, i super. Kurczę, tylko czy ja chcę kupić kolejną beczkę? Kurde, no tam trochę tego syropu jest, słuchajcie, kupię chyba kolejną beczkę, jedną chociaż. Bo tam z tego, tam jest dużo tego syropu, soku do przetworzenia, więc no może być tak, że jeszcze dzisiaj wypełnimy jedną beczkę, tak więc wolę już mieć, słuchajcie, beczkę i jak będziemy jechać odebrać te beczki, to najwyżej sobie beczuszkę zostawimy jedną. Ale teraz tak, teraz podjedziemy sobie na stację szybko, zagadamy z ludźmi i jedziemy do domu, połączymy sobie, słuchajcie, te drzewa w końcu. A i zbierzemy ten zielony koperek i słuchajcie, może dzisiaj sprzedamy też, zostaniemy dealerami, zostaniemy. No słuchajcie, dzisiaj chyba jednak pojedziemy sobie jeszcze wieczorkiem do baru, żeby zobaczyć, ile my dostaniemy za koperek, bo wiecie, koperek do jakichś tam, nie wiem, ziemniaczków na przykład. O, tak mi się wydaje, że w barze, bo tam jest taki jeden koleś, który ciągle mówi o koperku, więc strzelam, że to do niego trzeba, słuchajcie, podejść. I zrobimy, słuchajcie, coś, co mnie interesuje bardzo, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Tylko czekajcie. Podejdziemy sobie, uwaga, zbieramy. Znaczy, domyślam się, jak będzie wyglądało, ale uwaga. A, 6% tylko mamy. What? Mało. No ale zawsze coś. Dostaliśmy, słuchajcie, nasionka. Tyle dobrze, że mamy tutaj jedno nasionko i tutaj będziemy mieli drugie nasionko. Oczywiście sobie to od razu weźmiemy tutaj do tyłu, żeby nikt przez okna nie patrzył. O, syrop klonowy mnie boli, no nie. Dobra, czekajcie, podlejemy tylko i idziemy po syrop klonowy. Tak więc, słuchajcie, się napijemy i ogarniemy sobie oczywiście tam jeszcze w cukrowni ten ogień, bo nie wiem, czy nie zgasło. Możliwe, że jeszcze się pali, ale nie jestem pewien, bo trochę nas nie było. Ale no zobaczymy, czy się pali i podejdziemy sobie do... Nie, nie pali się. No i kurde, tak to właśnie jest. Tylko musimy poczekać chwilę, zanim się napijemy, bo no musi zacząć parować. Dobra, w takim razie my robimy to, co mieliśmy robić, czyli weźmiemy sobie kraniki na pewno. Dobra, wiecie co? Olejemy to drzewo tutaj, bo to drzewo później będzie konektorem z resztą, która będzie na przykład tutaj szła gdzieś. I my sobie połączymy tutaj do tego otworu tu o. Chyba że mamy jeszcze tutaj jeden, nie, to mamy 4 wykorzystane, tak. No to wykorzystamy sobie ten otwór po tej stronie do tego drzewa i pójdziemy sobie w lewo, a to drzewo zostanie jako, czekaj, to drzewo zostanie jako taki łącznik. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, żeby tak zrobić. Więc zrobimy sobie coś takiego i pójdę zobaczyć, czy już paruje, bo muszę się napić. Paruje, super.
Fajnie, słuchajcie, bo dojdzie nam troszkę drzew, będzie się ten syrop klonowy robił szybciej, znaczy więcej się go będzie robiło na pewno, bo nie będzie trzeba aż tyle czekać na zapełnienie tego baniaka, więc fajnie. Skończyły nam się kraniki, idziemy po więcej. Przy okazji do pieca sobie zobaczymy, żeby nam tutaj, kurczę, nie zgasło kolejny raz. O właśnie, no tutaj już widzicie, kończy się opał powoli, tak więc rzucamy sobie drzewko, dwa kawałeczki jakieś. No i fajnie, i stabilnie. Dobra, bierzemy kranik. Czekajcie, to chyba ostatnie będzie? Nie, jeszcze tam jest jedno drzewo. Sięgnę? Sięgnę chyba do niego, nie jest aż tak daleko. Mam nadzieję, że sięgnę. O, super. Tu została nam rolka, ona nam jest niepotrzebna. Czy ja mogę ją spalić? A jestem ciekaw, słuchajcie, bo to wygląda jak takie kartonowe trochę. Będziesz się palić? Zostawimy tutaj, może się spali, słuchajcie. To też tu damy, bo tu taka rolka nam zawadza. Więc czemu nie? Ej, chyba tak! Dodałem, patrzcie, skoczyło. Lol. Dobrze, dobrze, nic się nie marnuje, słuchajcie. Ciekawe, czy można oponami, słuchajcie, palić. <laughs> Dobra, to dajemy tu. I tyle z powiększania naszej fabryki w sumie, fabryki z naszej cukrowni. Odkładamy rurki. Jak tutaj temperatura? No trzeba dorzucić. Trzeba dorzucić, tak więc dorzucamy drzewa. I niech się robi w takim razie. Ale no skoro nam się w cukrowni, słuchajcie, robi syrop, to my pójdziemy sobie się zająć naszymi dzisiejszymi zbiorami, bo planujemy jeszcze do baru podjechać, się pobawić w bycie dealerem. Jak to działa? Czy ja to muszę jakoś... Tego? Jak w koszu? Jak? Jak? Przepraszam bardzo, jak? To ja nie mogę jeszcze? Muszę mieć więcej? W koszu jest za mało na 10 skrętów, przepraszam chyba. Czyli muszę mieć więcej jednak w koszu. No nie, no kurde. Widzowie, ja tu tyle pracowałem na to i o. A przecież mi to będzie wieki rosło. Po 3% tu jest. No nic, no trudno, no gra nam pokrzyżowała, słuchajcie, plany. Nie zostaniemy dealerami. Szkoda. No i co, zaniesiemy chyba beczuszkę do naszej cukrowni i chyba będziemy kończyć, bo plan był taki, słuchajcie, żeby połączyć klony, co nam się udało, połączyliśmy klony i żeby pobawić się w dealerkę, koperkiem oczywiście, ale no niestety no za mało mamy tego jeszcze, tak więc to będzie musiało poczekać. Tu już mamy kolejną beczkę pełną, tak więc sobie to uzupełnimy. Zobaczymy jeszcze tutaj do naszego zbiornika. Mogę niby odpalić, niech to się... Chociaż nie, dobra, bo mam mało drzewa. Mam mało drzewa, to niech... Chociaż dobra, odpalę, bo to kurczę, dużo jest jeszcze w tym. Dużo jest jeszcze tutaj w tym parowniku. No, pyk. Drzewko, super. Niech się nam przetworzy to, co tu jest jeszcze. No, a ja się, widzowie, z wami będę żegnał, tak więc trzymajcie się. Cześć, cześć, mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, żeby zobaczyć serię z My Summer Cara. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I trzymajcie się. Cześć, cześć.